Siemano widzowie, tutaj Milan na kanale Pestka. Dzisiaj spróbujemy zrobić z sześciu złotych kosę. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji i komentarzu, o wbijaniu w opisie kanału na Discord. Pamiętajcie o używaniu kodu P S K siedem i Milan dwa osiem zero cztery. Więc lecimy teraz z pierwszą bitwą, widzowie. Dobra. Robimy dwa razy once up a time. Na trzech w trybie, w trybie terminal. Przywołujemy boty. Dołączył bot. Uwaga. To musi być pula na pełnej. Uwaga, uwaga. Super, super. Teraz dla mnie, teraz dla mnie. Nawet git, dobra, teraz dla mnie. Jest. Robimy teraz drugą bitwę. A robimy teraz drugą bitwę. Na, na pełnej. W trybie underdog. Przywołujemy boty. Dołączył bot Ginold, Bandura i Pewor. No więc lecimy. Teraz proszę, nic dla mnie, same petki, C Z-ki dla mnie, po lewo. Proszę, tylko nie gwiazdka. Dobra, jest dobrze. Jest dobra pula na pełnej. I teraz jeszcze raz coś słabego, proszę, proszę, proszę. Jest! Dobra, widzowie. A nie. No. Dzięki, dzięki widzowie za oglądanie, elo.